Ten vlog nie będzie idealny. Tak właśnie teraz wyglądam aktualnie. No nie jestem w najlepszym stanie, nie ukrywam, ale stwierdziłem, że YouTube jest na tyle, że YouTube jest na tyle wypolerowany, że chyba warto mówić o takich kwestiach mimo wszystko głośno, więc dzisiaj porozmawiam o depresji. Przygotowując się do tego, tak naprawdę miałem spory natłok myśli, o czym powinienem powiedzieć, o czym powinienem nie mówić, o czym nie wypada mówić głośno, o czym co jest często przemilczane, a jednak warte powiedzenia. I w sumie teraz nie jestem w aż takim złym stanie, w jakim byłem jeszcze tydzień temu. Już na przykład nie płaczę, kiedy ekspres do kawy przestaje funkcjonować. Już nie wybucham płaczem, kiedy okazuje się, że, że czuję się źle sam ze sobą. Dla niektórych wyjście ze strefy komfortu to jest e, rzucenie pracy w korporacji i wyjechanie w podróż. E, jeszcze tydzień temu dla mnie wyjściem ze strefy komfortu było, była podróż do Żabki pięćdziesiąt metrów dalej i do teraz tak naprawdę jest. E, czuję się nieswojo w towarzystwie ludzi, czuję się nieswojo na zewnątrz. Czuję się źle w momencie, w którym okazuje się, że trzeba załatwić coś na mieście, więc wychodzę z psem o godzinie drugiej w nocy, tak żeby nikt mnie nie widział. No i jak widać, nie ogoliłem ryja specjalnie do tego wideo. Ostatnio miałem fazę na Britney Spears po trzech nieprzespanych nocach. Wstałem rano i stwierdziłem, że warto było ogolić głowę. No i właśnie dlatego wyglądam tak, jak wyglądam. I w sumie dlaczego, dlaczego o tym mówię? Mówię o tym po to, żeby pokazać, że depresja jest problemem, który, którego czasami nie dostrzegamy. Czasami rozmawiamy z ludźmi, zupełnie tego nie zauważając. Depresja jest popularnym problemem, jest bardzo popularnym problemem i bardzo dużym problemem jest też trafić na lekarza, który rzeczywiście wyprowadzi was z tej depresji. Ja osobiście mam bardzo duże szczęście, bo mam wokół osoby, które się o mnie zwyczajnie troszczą, które wiem, że jeżeli będę potrzebował, to przygotują dla mnie posiłek, bo zebranie się, żeby wziąć prysznic nawet od rana do... Trwa, trwa często od rana do późnego wieczora. Pościelenie łóżka, posprzątanie w pokoju, pozmywanie naczyń, to są rzeczy, które czasami są w ogóle kompletnie poza zasięgiem. Chcesz po prostu nie rozmawiać z ludźmi, zamknąć się i, i nie mieć z nimi kontaktu.
Ja mam naprawdę ogromne szczęście, jestem cholernie uprzywilejowany w tym wszystkim teraz. Szczególnie czuję to po doświadczeniach, które były, przez które przeszedłem wcześniej. A teraz jest, teraz jest lepiej. Teraz <clears throat> biorę aktualnie tabletki nasenne, biorę różne leki, po których zdarza mi się na przykład nie pamiętać, co, co się działo w ciągu dnia, w których mam zachwianą chronologię czasami wydarzeń, ale to na szczęście okazało się, że lekarz też nie był najlepszej jakości, do którego się udałem. Jest straszny problem, żeby znaleźć dobrego specjalistę, który, który zdiagnozuje, więc pamiętajcie, żeby po prostu próbować i poszukiwać. Nawet na N F Z po prostu bierzcie i szukajcie jakiegoś dobrego specjalisty. Jeżeli chodzi o moją depresję, ja to zauważyłem, to jest w ogóle absurd, ale mm, jest coś takiego, pewnie wiecie, jak Instastory, nie? I na tym właśnie Instastory ja akurat dodaję sporo, sporo rzeczy. Będzie bardzo dużym nietaktem, zapraszam do wykluczonych. <laughs> Co mi pozostaje, jak, jak nie śmiać się z tego wszystkiego. No i dodaję tam informacje odnośnie tego, co dzieje się u mnie w życiu. I co ciekawe, w momencie, w którym po trzech dniach spania po godzinę, dwie, wstałem pewnego wspaniałego poniedziałku i stwierdziłem, że fajnie było zmienić coś w swoim życiu i obciąć się, obciąć głowę na przykład. Znaczy, głowę też bym z chęcią obciął, ale, ale tutaj raczej chodziło o włosy. Ogoliłem boki głowy, więc wyglądam jak wyglądam i umówmy się, że tutaj lepiej byłoby, gdyby wszystko było prowadzone w formie podcastu na ten moment, niż show audiowizualnego, bo tutaj pewnie oszołomieni jesteście moim wyglądem. No i Instagram zaczął mi podpowiadać. Instagram zaczął mi pokazywać, co działo się dokładnie rok temu i co działo się dwa lata temu. I znany lekarz też mi pokazał, co działo się rok temu i co działo się dwa lata temu. I w sumie wiosna jest zawsze takim okresem, w którym czuję się najgorzej. To jest trochę tak, że w zimę, w momencie, w którym siedzisz w domu i, i wiesz, że wszyscy siedzą, czujesz się z tym okej. Bo, no bo masz usprawiedliwienie, bo na, na dworze jest zimno, bo, bo nikomu nie chce się za bardzo wychodzić na dwór, bo rodziny siedzą z dziećmi w domach przy kominku i oglądają sobie Kevina i mają wszystko w dupie. I nagle okazuje się, że zaczyna robić się ciepło, wszystko zaczyna kwitnąć, na dworze zaczyna robić się zielono i ludzie zaczynają wychodzić na spacery. I to jest trochę jak, jak granie w pokera. Że siedzisz sobie z tymi chujowymi kartami, ale nic się na razie nie dzieje, bo nie wiesz, co ma reszta. I wiosna jest takim powiedzeniem sprawdzam. Wszyscy pokazują, że mają fajne karty, okazuje się, że ty dalej masz chujowe.
Na początku stwierdziłem, że fajnie by było relacjonować wyjście z depresji w takiej formie, w jaki sposób się z tego wykaraskać, gdzie szukać pomocy, ale po pewnym czasie doszedłem do wniosku, że to byłaby po prostu zbyt duża presja, że nie poradziłbym sobie, że nie poradziłbym sobie z tym yy, tak psychicznie, bo nakładałbym sam na siebie taką odpowiedzialność, że to musi być vlog o wyjściu, a nie o wychodzeniu. A zawsze jest jakaś taka niepewność w głowie, zawsze jest taki pewien ostateczny niepokój, który siedzi gdzieś z tyłu głowy. I chciałbym się tutaj w sumie odnieść do komentarza. Ja sobie go znajdę. Makowa pani napisała: nigdy nie byłam osobą, która dobrze czuła się w większym gronie. Zdecydowanie preferuję formę kontaktu jeden na jednego. Mam to szczęście, że w życiu spotkałem kogoś, kogo, kogo mogę bez sekundy wahania nazwać przyjacielem, komu mogę powiedzieć wszystko i zdradzić swoje największe słabości i wiem, że nigdy nie wykorzysta ich przeciwko mnie. Tym kimś, co może dziwić, jest mój partner. Myślę, że nie... Przepraszam, jest mój były partner. Myślę, że nie przesadzę, jeżeli powiem, że tylko z nim rozmawiam tak naprawdę, bez żadnej maski. Moim zdaniem każdy z nas powinien mieć w życiu taką osobę, żeby do reszty nie zwariować. Makowa pani, no pff, nic tylko ci pogratulować i przepraszam, bo to chyba zabrzmiało ironicznie. To jest bardzo wartościowa rzecz. Ja akurat na szczęście też taką osobę znalazłem po kilku upadkach życiowych i też czuję, czuję takie wsparcie. I to jest, to jest niesamowita rzecz. To jest niesamowita rzecz, że wiesz, że ktoś tam jest i, i że mu na tobie zależy, że masz po prostu taką codzienną troskę, że jeżeli nie jesteś w stanie wstać już z łóżka i czujesz się tak bardzo źle, że chce ci się jedynie leżeć, płakać i zastanawiać się nad tym, czy, czy warto w ogóle czekać do jutra. A to zrobi ci kawę i cię przytuli. To jest to jest no nieocenione, nie? To żaden terapeuta nie jest w stanie dać ci tak piekielnie mocnej, a, mocnego wsparcia, jak bliska osoba. I tutaj też chciałbym nawiązać do komentarza innego pana, już mniej przychylnie będę do tego nawiązywał. Biały Muchomorek napisał: mało kiedy udzielam się w internecie, zrezygnowałem z sieci społecznościowych i ich pochodnych. Wiesz, że Instagram też podlega pod Facebooka? Wybieram przeszłość. Jest bardziej emocjonalna na twoich trackach. Tutaj jest jakieś śmieszkowanie, zabawa z kamerą, jak to robią youtuberzy. Pytam się po co, nie mam ochoty patrzeć na twoje tunele w uszach, czy jak już wspomniałem, śmieszne minki. To spierdalaj, nie oglądaj tego.
No Pasaran był najlepszy z płyty. Nie, to był najgorszy kawałek, jaki nagrałem. Jeden z gorszych i gdybym miał tę wiedzę, którą mam teraz, i nie mówię tutaj o kwestiach merytorycznych, bo ja podpisuję się imieniem i nazwiskiem pod tym, co, pod tym, co tam mówię. Odpisuję deklamację. To na pewno bym czegoś takiego, takiego już nie wypuścił. To było strasznie słabe muzycznie po prostu. Więc nie, uważam, że to jest kawałek chujowy i najchętniej bym go ściągnął z sieci i już masę kawałków ściągnąłem i pewnie kiedyś tego też ściągnę. A pojedyncze utwory szybko znikały na słabych serwerach hostowych. Sorry, kurwa, przepraszam. Nie mam czasu na przeglądanie tego serwisu w poszukiwaniu na wystrzał ładnej dopaminy. Wolę słuchawki na uszach, książkę tutaj, cutscenki ścinają życie. Jeśli masz G dwa M, to sprawdź na jakieś o telefonie. Ja wiem, że fajnie się kogoś słucha na handlu emocjami na przykład, kiedy on tam płacze, nie? Bo to wszystko jest wypolerowane. I pewnie wolałbyś, żeby to wszystko wyglądało tak.
Pierdolę to kurestwo, niech mnie nazywają słaby, gówno warte to co piszę, ale weszło mi to w nawyk, żeby wiesz.
Ale w rzeczywistości wygląda po prostu tak. Niestety, musisz się z tym pogodzić. Muzyka jest poniekąd yy, nakładaniem też na siebie masek. Wszystko jest nakładaniem na siebie masek. To, że ten filmik jest obrobiony, też jest nakładaniem na siebie masek. E, mimo wszystko tutaj jestem chyba bardziej sobą niż na utworach. Znaczy, nie potrafię być bardziej sobą niż na utworach, co nie zmienia faktu, że to jest wypolerowana emocja, konkretnie skierowana do konkretnej osoby. To jest przemyślane, to jest napisane, sto razy przeczytane, sto razy nawinięte przed tym. Później efekt finalny podczas nagrań też w momencie, w którym nagrywasz wers, często jest on poprawiany, chociaż łapałem się na tym, że stwierdzałem, że coś nie jest dobrze, ale stwierdziłem, no ale w sumie jest emocjonalnie i to jest to, co chciałem przekazać, więc chuj z techniką, nie? To jeżeli ktoś chce sobie, nie wiem, posłuchać rapu technicznego, niech sobie, nie wiem, Tech Nine'a odpali, nie? Ale kurwa, nie robię wokół tego jakiejś niesamowitej otoczki, nie, nie chciałbym tworzyć, Mo- może inaczej. Nieraz spotkałem się z tym, że ktoś podszedł do mnie po koncercie i powiedział, porozmawialiśmy ze sobą chwilę i on mówi, że słucha mojej muzyki, fajnie, że, że chciał zawsze przyjść na koncert i przybić mi piątkę. Porozmawialiśmy chwilę, po czym on mówi, no nie, nie, nie spodziewałem się, że taki jesteś, nie? Że jakoś tak inaczej bym cię odebrał z, przez pryzmat utworów. Spoko, tak? Tylko że tam jestem cały czas przy akompaniamencie instrumentów, które są w jakiś tam sposób skonstruowane, żeby jakieś tam emocje wzbudzać w słuchaczu. Ja też tutaj nie drę się i To nie jest problem. Ja, jeżeli, jeżeli chcesz, mogę królować i w ten sposób z tobą rozmawiać. Naprawdę sądzisz, że to będzie okej? Ja sądzę, że to będzie po prostu totalnie kretyńskie. I ja się tego bałem. Ja się bałem tego, że przez to, że będę siedział przed kamerą i opowiadał o różnych rzeczach, moja muzyka straci na wartości. Że to już nie będzie mistyczna postać jakiegoś chłopaka, który drze mordę do mikrofonu, który jest wulgarny, który jest agresywny. No i pewnie tak będzie, nie? Każdy sobie buduje jakiś wizerunek w życiu. Inaczej zachowujesz się, kiedy jesteś w pracy, inaczej zachowujesz się, kiedy jesteś sam ze sobą. Inaczej zachowujesz się, kiedy jesteś w gronie swojej rodziny, inaczej zachowujesz się ze swoim partnerem, partnerką. To jest normalne. I muzyka też jest poniekąd zniekształceniem. I to sporym zniekształceniem i jest też leczeniem kompleksów. Poznałem sporo artystów, ludzi, których mogę ze szczerą, z, z totalnie szczerze mogę nazwać artystami. I znaczna część mówię wprost w rozmowie face to face, że jak najbardziej sztukę tworzy się po to, żeby leczyć kompleksy. Gdybyśmy <laughs> gdybyśmy nie tworzyli tego po to, żeby uzyskiwać jakiś poklask, tworzylibyśmy to po prostu na dyski. To nikt, nikt by z was nie dostał żadnego kawałka, bo ja bym był pewien tego, że przecież jestem świetny, to po co mam to udowadniać światu, nie? Ja sobie, wiesz, mogę w tym momencie nagrać kawałek, nie ma żadnego problemu, mogę zrobić handel emocjami a, i mogę popłakać na kawałku, albo mogę zrobić właśnie jakiegoś no pasarana i powiedzieć o tym, jaki ja jestem świetny i w jakiej zajebistej formie jestem, bo to nie jest żaden problem, żeby nagrać tego typu numer. Pewnie by się to bardzo, bardzo by się ze mną wewnętrznie kłóciło, ale byłbym w stanie to pewnie zrobić. No i jeżeli to jest to, co chcesz oczekiwać ode mnie, proszę cię bardzo. Wszyscy, kurwa, jesteśmy prywatnie zupełnie inni, niż chcielibyśmy sobie budować wizerunki. Wiem, że niektórzy chcieliby uchodzić za alfę i omegę, że niektórzy pokazują swój dystans wobec słuchaczy i starają się robić z siebie jakąś karykaturę tak naprawdę tego, kim tak naprawdę są. No nie, no to jestem ja. I w momencie, w którym z całym szacunkiem na przykład dla Pawła z to, co jest cięte, który mi powiedział, że YouTube lubi A D H D, ty musisz, wiesz, robić to bardziej, ty musisz robić to znacznie dynamiczniej. No nie, no, mam w dupie to, co lubi YouTube. Jeżeli ktoś mi napisze komentarz, który będzie się składał z dwudziestu linijek, tak jak mi się tutaj zdarzyło, ja jestem mega wdzięczny za to. Tutaj pani Makowa na przykład, ukłon w twoją stronę, bo To jest coś, co ja bym chciał czerpać z YouTube'a. Nie stado Kruszwila, tylko ludzie, którzy starają się po prostu myśleć, dla których zdania wielokrotnie złożone nie stanowią trudności. Ludzi, dla których, którzy przychodzą, żeby czegoś się dowiedzieć, którzy nie patrzą na mnie przez pryzmat kolesia, który darł mordę kiedyś tam na jakichś kawałkach i pewnie będę darł mordę nieraz. Do teraz w sumie dzisiaj pisałem jeden numer i wahałem się, czy, czy w ogóle puszczać później w YouTube'a, czy nie, bo, bo bez sensu, jeżeli mam trafić w taką próżnię, to po co? Po co? To już rzeczywiście wolę w tym momencie nagrać sam dla siebie. Tym bardziej, że no, pewnie odsłucha to z dwieście osób i wszyscy stwierdzą, że no spokojnie tyle. Bo nie ma zwyczaju raczej rozsyłania tych kawałków, nie ma zwyczaju udostępniania, nie ma zwyczaju wspierania twórców. Tak to wygląda, niestety. No to nic, trzymajcie się w takim razie. Pozdrawiam serdecznie i postaram się mimo wszystko zachować jakąś taką ciągłość w tym wszystkim. Nie wiem, w jakim będę stanie. Nie, nie mogę obiecać, czy będę dobrze wyglądał, bo dzisiaj wyglądam fatalnie, nawet nie chciałem się ryja golić do tego wideo, ale postaram się z wami widywać, bo sporo rzeczy dzieje się na świecie, a nie mam sił, żeby tego komentować zbytnio na ten moment. No, jestem skupiony na tym, żeby przetrwać. Dbajcie o swoich bliskich. I z racji tego, że teraz Wielkanoc nadchodzi, jeżeli ktoś rzeczywiście jest wierzący i odczuwa to jakoś wewnątrz, no to obyś odczuł to jak najgłębiej. Znowu zabrzmiało sarkastycznie, że niby, że w dupie to miej. Nie, autentycznie, jeżeli odczuwasz to duchowo, fajnie było, gdybyś przeszył te święta. A jeżeli nie, no to smacznego. Albo po prostu dobrego jedzenia życzę.